Klub Sportowy Warta Sieradz podsumował działalność w minionym roku. W specjalnym spotkaniu udział wzięli członkowie zarządu, trenerzy, sponsorzy, samorządowcy i przyjaciele. Głównym punktem programu była prezentacja klubowego kalendarza na dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
To już piętnasta edycja, kiedy wydajemy kalendarz Warty Sieradz. Zaczynaliśmy skromnie od jednostronicowego wydawnictwa. Na dzień dzisiejszy to już nie jeden, a dwa kalendarze. Jak Państwo widzicie, pięknie wydane, zedytowane i rzeczywiście duża gratka dla wszystkich sympatyków, ale również dla zawodników i młodych adeptów piłki, którzy grają, trenują w Warcie Sieradz juniorskiej. Każdy z chłopców, który y, trenuje, jest na zdjęciach, będzie miał fajną pamiątkę, y, że, że, tutaj, że tutaj uczestniczy. Nakład jest ograniczony, jest czterysta kalendarzy tych tak zwanych seniorskich i czterysta juniorskich. W tym roku postanowiliśmy, że kalendarze są bezpłatne. Oczywiście, jeżeli ktoś będzie miał ochotę dobrowolną cegiełkę na klub przekazać, to będzie nam bardzo miło, a nie chcemy ograniczać dostępu do tych kalendarzy i robić jakichkolwiek barier, także każdy z kibiców będzie mógł, jeżeli będzie miał ochotę, taki kalendarz po prostu dostać. Tradycyjnie w Telemoncie w Sieradzu
Mam nadzieję, że się spodoba y, przede wszystkim rodzicom, bo ja też y, jak byłem zawodnikiem y, juniorskich drużyn Warty Sieradz, to dla mnie też y, to zawsze była jakaś tam mobilitacja, y, kiedy fotograf przychodził, y, żeby później jakoś ładnie się prezentować na tych zdjęciach i rzeczywiście te zdjęcia do dzisiaj mam w archiwum i, i na pewno y, te zdjęcia też zostaną w archiwum tych dzieci i rodziców.
To pierwszy raz, gdy Akademia Warty Sieradz otrzymała własną wersję kalendarza. Za biało-zieloną młodzieżą niezwykle udany rok.
trzy nasze drużyny wywalczyły awans do pierwszej ligi wojewódzkiej. Jedną drużynę mamy w drugiej lidze wojewódzkiej, także biorąc pod uwagę silną konkurencję na terenie naszego województwa, to jesteśmy bardzo zadowoleni, że nasze drużyny meldują się na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w lidze wojewódzkiej łódzkiej.
Ten rok faktycznie mamy się czym pochwalić. Mamy trzy drużyny, które awansowały jesienią. Jedna drużyna wcześniej awansowała do pierwszej ligi wojewódzkiej wiosną. E, Mamy bardzo ciekawy rozwój zawodników, e, widać progres w ich grze. Druga drużyna jest oparta w całości na naszych wychowankach, a w pierwszej drużynie też już debiutowali i łapią minuty zawodnicy, którzy są szkoleni w akademii. Naszym celem jest szkolenie dla lokalnego klubu, dla Warty Sieradz, szkolenie zawodników, którzy mają występować przede wszystkim u nas. Nie jesteśmy żadnym klubem satelitą dla innych drużyn z całej Polski. Chcemy wyszkolić, chcemy pokazać tych chłopców przed naszą publicznością.
Swoją współpracę z Wartą Sieradz i jej akademią zachwalali klubowi sponsorzy.
Zaangażowanie i takie współistnienie w środowisku lokalnym. To jest, myślę, największa wartość, że, że tutaj się możemy w jakiś sposób też przyczynić do tego, żeby ten sport się w rejonie rozwijał. E, oczywiście tak, takie działanie wzbudza sympatię, bo, bo to są i dzieci, I rodzice, którzy, którzy też widzą i doceniają taką pomoc. To są też działacze wspierający, często korzystamy z okazji promowania, wystawiania samochodów, więc to, to też jest okazja, żeby się przybliżyć do naszych potencjalnych klientów, ale największą satysfakcję to mamy jednak z efektów tego, co sportowcy osiągają i że coś się dzieje.
Takie wsparcie młodzieży przede wszystkim, szkolenie poprzez futbol, szkolenie w grupie i ludzie, którzy się tego podjęli, tacy odpowiedzialni jak Ryszard czy Tomek, to jest po prostu rzecz, która jest niesłychana, dlatego staraliśmy się to wesprzeć. Promocja poprzez sport, jak wiadomo, jest najbardziej skuteczna, a tutaj sukcesy przychodzą na razie same. Zobaczymy, co będzie dalej.
Po rundzie jesiennej Warta przewodzi w czwartej lidze łódzkiej pod wodzą nowego trenera. Celem jest awans do wyższej klasy rozgrywkowej.
Jestem mile zaskoczony przede wszystkim organizacją klubu, ludźmi, którzy wokół klubu funkcjonują. Jest to bardzo miłe. Widać, że jest chęć, jest pomoc, wszyscy chcą współpracować, no i wszyscy kibicują Warcie Sieradz, a to jest najistotniejsze. Mamy jeden cel i staramy się zrobić wszystko, żeby ten cel osiągnąć. Najważniejsze jest, że jesteśmy, zakończyliśmy rundę bez urazów, nie ma poważnych kontuzji i to jest najistotniejsze. Jesteśmy w zdrowiu i przystępujemy do przygotowania na sto procent.
Półrocze zdecydowanie na plus, jesteśmy liderem na półmetku czwartej ligi, mamy przewagę sześć punktów nad drugą drużyną. Za mojej kadencji przypominam sobie tylko rok dwa tysiące szesnasty, kiedy po rundzie jesiennej byliśmy liderem, wtedy jeden punkt nad Wartą Działoszyn. W czerwcu cieszyliśmy się z awansu, z powrotu do trzeciej ligi, także mam nadzieję, że historia się powtórzy. I na zakończenie chciałbym wszystkim sympatykom, wszystkim kibicom, wszystkim sponsorom, wszystkim, którym Warta Sieradz jest bliska, życzyć zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt, abyśmy mogli jak najczęściej spotykać się na stadionie. Mam nadzieję, że ta covidowa pandemia przejdzie. Zapraszam wszystkich na spokojny przyszły rok dwa tysiące dwudziesty drugi.